Nagle dowiadujesz się, że twoje dziecko nie chce się uczyć, ma problemy w szkole, problemy z koncentracją. W naszej szkole nie jesteście z tym sami. Informujemy Was o wszystkim. Informujemy Was o trudnościach z nauką, z którymi się spotykają, o właśnie wspomnianych problemach z koncentracją. Zajmujemy się tym, staramy się zmotywować i pracujemy nad tym wspólnie. Zależy nam bardzo na współpracy z rodzicami i chcemy, abyśmy wspierali się tutaj nawzajem, bo działając wspólnie, gdy właśnie szkoła i rodzice działają razem, dziecko czuje wsparcie środowiska i tak szczerze zyskuje najwięcej. Dlatego stawiamy tutaj na kolaborację i na chęć wsparcia dziecka, a także wspólnego wyznaczenia celów semestralnych. Jeżeli Twoje dziecko zmaga się z takimi problemami i nie jesteś pewny, jak do końca wesprzeć go w nauce, to śmiało napisz do nas.